Still looking at me.
Eee, Tryhard Mordzio nie dodaje do znajomych za znajdź sorka. A co myślisz, że będzie w aktualizacji? Thanos będzie! Nowy tryb z Avengersami. Live game, dobra. Czat, jak się nazywa? O, tutaj ktoś napisał Strucid, okej, okej. Strucid. Tak, to jest to? Transit Butter, okej. Tutaj mamy Q, C, Floor, V, RAM, dobra. Pyk. Można zmieniać ustawienia jakoś? Nie wiem nawet, co to jest. Mamy shop nawet, cases, keybinds, o. To jest tak, wall E. No klikam i się nie... O. I. A bo E już jest gdzieś zbindowane, dobra. Czyli to jest tak, wall E. Floor to będzie... Jezu, nie mogę sobie... Dobra, ramp X to będzie... Nie. O Jezu. Mój nick pszczoła raz, dwa, trzy, każdy film z Brawl Stars wariacie pozdrowisz. Pozdrawiam Kubusi Puchatek. Po prostu napisz, skomentuj ten post społeczności. Czekajcie czat, bo ja tutaj zastanawiam się, o co chodzi. Czekajcie, floor to jest X, to będzie Q, trap to będzie cztery.
Kubusi Buchatek mój nick pszczoła tysiąc dwieście trzydzieści cztery kiedy film z Brawl Stars wariacie pozdrowisz czternaście złotych.
Albo nie będzie cztery. Jutro będzie chyba. Chyba, albo może dzisiaj zobaczymy. Reload, rotate, edit na F. A trap na F, to trapa damy na... No nie mogę na... A Jezu. Na H.
Taboret dodasz do znaj na Robloxie nick taborecik jedenaście pięć złotych.
Tutaj damy na F. E, dodam, jasne. Dodam, dodam. Emote, inventory, dobra, mamy wszystko, co mamy. Znaczy to nie dodaję, przepraszam bardzo. E, nie skupiłem się totalnie na donacie. Nie daję do znajomych, wybacz mi stary, dobra. Mamy teraz charakter. Możemy full screena. Czemu to full screenie nie jest? Czekajcie, ktoś wie, jak to dać na full screena, czy tak średnio? Settings, full screen on, o. Dobra, teraz tak. Jak w to grać? Jezu. Mój pierwszy raz w Roblox, słuchajcie to? Dziwne uczucie. O, full screen on i dalej, tak jakby no. Dobra. Możemy spektatować. Jak wejść do gry? Siema Wajkens, witam. Pozdrawiam serdecznie i pozdrawiam Adriana. Jak to zagrać?
Gdzie mogę wejść do gry? Promo code jakiś.
Wajkens siema Nexe pozdrów mnie i mojego kolega Adriana pięć złotych.
Deplox. O! O co tu chodzi? O, U zrobiłem. Okej. Ale są lagi w ogóle, ej. Zabiłem kogoś. O, właśnie zginąłem.
Pozdrów Bapti siema Nexe jest aktualizacja dwadzieścia złotych.
A już patrzę. Mm, Epic Games. Kurde, czat, to są moje pierwsze, to jest mój pierwszy raz z tego, co nie? Z... Znaczy z Robloxa, więc proszę mnie tutaj nie wyzywać, mam jakieś lagi, to jest pierwsza rzecz w ogóle. Da się tu ustawić.
Wachu i gorący pozdrów Wacha i gorącego pięć złotych.
Pozdrawiam Wacha i Gorącego, dziękuję bardzo. Ej, lagi są takie fest. Czemu mam miał bronię, nie? Ale scam, czekajcie chwilę, już odpalam, już odpalam Epic Gamesa. E, no jest aktualizacja, czat, jak coś. Na P C już wam mówię, ile giga. Nie, nie ma aktualizacji, jest tylko do tego. Patrzcie, możemy budować. Ej, lol. Ale kozak! To na dwa. Ale lagi to są potężne, co nie? O właściwie... To o co tu chodzi? Island Royale, gdzie to jest? A, muszę piąty level wbić, a mam pierwszy dopiero. Proszę zginąć, dokładnie. Ej, no mam lagi straszne. Ale są lagi w ogóle tutaj. Ej, trzeba to... Wie ktoś jak zrobić, żeby ta gra chodziła płynnie, czy się nie da za bardzo? To właśnie V. O co tu chodzi? Dobra, settings. Okej. Jeden. O, tutaj właśnie rozwalamy rzeczy sobie. Patrzcie na to. Patrzcie, jakie dziewięćdziesiątki walę. Jakby skok działał, to bym zrobił dziewięćdziesiątkę, no. Obczajcie to w ogóle. Ale kozak. O matko, właśnie nie wiem.
Horsimboy Nexe dodaj do znaj w Roblox Zip Pox T ilu G B jest ta aktu bo mnie chodzi zero bym się pobrała E dwa sec pięć złotych.
O. Ta, już dodaję do znajomych w Roblox. No pewnie, stary, bo ja wiem jak. Dziękuję bardzo, ale nie mam żadnego pojęcia, jak ja tutaj mam ludzi dodać. Zjazd już jest, zjazd już widzieliśmy, czekajcie chwilę. Najpierw to ja bym chciał kibańcy zrobić. Teraz tak. To wywalić w ogóle gdzieś.
Slot jeden to będzie Z, raz, dwa, trzy, cztery. O, sześć jeszcze na coś to będzie. No nie mogę mam cztery ustawić. No dobra, to będzie siedem. I jak chcę dać floor, to nie mogę.
Lamixon i Love Yo chat serca dla Nexe dziesięć złotych.
Dzięki wielkie, stary. Dzięki Lamixon, doceniam serdecznie. I jak będę chciał dać trapa, to dam na cztery. O, nie, nie mogę. cztery dalej jest tutaj gdzieś. dziewięć. Oj, trap dam na cztery, dobra. Gdyby nie było lagu, byłoby lepiej, kurde. Ja pierdzielę, to jest wspaniałe. Naprawdę. Zobaczcie jakieś budowle. A jak się edytuje? Ej, no normalnie można edytować, co jest? O, właśnie tutaj próbowałem kogoś. Kolejnego. Kolejnego. Właśnie kolejnego zabiłem. O, dobra. Już. O, i właśnie mnie zabił. Ale kozak jest ta gra. Jezu. Piąty level potrzebuję, mam czwarty, to jeszcze jedna. O, tutaj mnie tam typ zabudował. Typ mnie zabudował, co jest? Pozdro. Rozumiecie to? O co tu chodzi w ogóle? O. No właśnie gra się skończyła. Ej, ja jestem w szoku, naprawdę. Ale...
Roblox Game Elon Exe kodzik jest w Fortnite i się dokładam do donatów ty spocone tryhardzie sześć złotych.
Dzięki Roblox Game. Dziękuję bardzo, doceniam serdecznie. Ja nie mogę, co jest w ogóle grane? Roblox Fortnite, rozumiecie to? Znaczy Fortnite w Roblox. Pyk, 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 pyk. I teraz patrzcie, ściana budowana. Jak jakiś płynek otworzyć? O co tu chodzi? Ale jaram się fest. Jak otworzyć ekwipunek, ktoś wie? I, E? Chyba się nie da. Mam snajperkę nawet, tylko nie mam pojęcia na jakim slocie. O, na scrollu mogę zmieniać. No właśnie tutaj mój aim. Serwery polagowane jakoś. Patrzcie, nie dobra, może ja z tej snajperki zrezygnuję jednak. O właśnie, obróciły mi się. Ściana mi się obróciła właśnie. To, to, to jest Roblox Battle Royale. Moja nowa ulubiona gra. Naprawdę, nie kłamię. Mamy tak też tą pompę, możemy sobie budować, a zobaczcie na to.
Ja pierdzielę. Zabiłem? Nie, nie zabiłem. Ktoś mi da, zabrał flagę. Uh, uh. Ja nie mogę. Ej, gdyby nie było lagów i było stałe, by miał stałe F P S-y, byłoby zarobiście. Nie to, tylko to. Pyk, pyk, pyk. Level pięć, dobra, możemy chyba czat Battle Royale już grać. Mam nadzieję. No właśnie plecy dostałem. Dobra. Czat, ja mam do was pytanie ogólnie. Już możemy, wiem, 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 wiem. Okej, już możemy grać. Czat, ja mam pytanko. Jak włączyć full screena? Solo, fill, no. Rip.
Com slash uwielbiam cię pięć złotych.
Dzięki wielkie, stary. F jedenaście, no tak, ale jak klikamy F jedenaście, to się nic nie dzieje i cały czas grę widzę. Jakby, w sensie cały czas, zobaczcie. Tak jakby się tylko... To mnie zastanawiam. Plus, no nie wiem, czuję się, jak miał lagi, to jest słabe właśnie.
Derix siema Nexe, pozdrowisz Daniela z Piły i czy jak ci wyślę zapro to pogramy w Island Royale X D sześć złotych.
Derix, nie wiem jak, nie wiem jak tą grę odpalić nawet. Jak to wejść, halo? To jest i... Alt Enter, no tak, ale Alt Enter też nie działa. No tak, ale dlaczego tutaj mam ten pasek? Chciałbym, żeby było wszystko bez paska. Wiecie, o co chodzi. No dlaczego nie działasz? Ej. O, joining game.
Alpaka Janusz, tak mi się spodobało, że zostałem sponsorem, a i jak mieć rangę sponsor na Discordzie, a P C G T mnie nie przywitałeś w ustawieniach Robloxa, masz opcję do full screena pięć złotych.
<laughs> Musisz połączyć konto, wiesz? No tak, ale kliknąłem ją i dalej nie ma full screena, tak jakby. O to mi chodzi. O Jezu, serwer się właśnie wczytuje chyba. Alt F cztery, no już klikam. No czat, zobaczcie na to. Klikam full screen. Pyk. I dalej nie ma full screena, tak jakby. Warbus. Warbus. X D. Jak wyskoczyć? O, wyskoczyłem właśnie. Patrzcie na to. Dobra, to ja lecę tutaj. Na domek jakiś lecę. O, już właśnie... O co tu chodzi w ogóle? Lotnia mi się odpaliła, tak o. Aktualizacja, już patrzę, czekajcie. Nawet teraz mogę zobaczyć. Turururu.
Seny jest już zwiastun nowego trybu, przy okazji pozdrów, bo to mój pierwszy donat pięć złotych.
To widzieliśmy już Seny. Pozdrawiam Seny. Dzięki wielkie, stary. Mam trzy trapy na start w ogóle.
<laughs> Ale to jest spoko. Ale broń może... Proszę broń mi dać jakąś. O, właśnie tutaj jakiś Robloxiarz mnie kilofuje. Właśnie zabiłem go. Pozdro, nobie. Co tam u ciebie, no?
Dyląc siema Nexe, promujesz kanały jak tak to za ile pięć złotych.
Nie promuję. Za nic nie promuję. Możesz... O! O! Dobra, pozdrawiam. Uff! Uff! Zabrał mi fraga, typ. No i mnie zabił! Chamie! On tu w ogóle jakiś dobry zawodnik, jakąś czapkę miał, Return to Rob. Ej, ja chcę jeszcze raz tym zagrać.
Adrianek Pl siema byku pozdrowisz pięć złotych.
To jest. Pozdrawiam, Adrianek, dzięki wielkie. Ale gifa żeś zawalił, stary. A ci trzeba grać ciszej, to jest pierwsza rzecz. Czemu nie mogę do lobby wrócić? O, wraca mnie chyba. Dobra, czat, już patrzę Fortnite'cika. Okej. Dodano do kolejki, jest aktualizacja, no. Jak ktoś nie widział, to wam pokażę ten trailer na szybko. Czekajcie sekundkę. Uh, Chrome.
Roblox Game siema Nexe jest już dwa donate lubisz placki X D D siedem złotych.
Fortnite. Tak średnio, wiesz, ostatnio dawno nie jadłem sobie placków. Ale dzięki. Dzięki wielkie, stary. Yy, mamy tutaj czy nie? No mamy. Proszę bardzo, czat. Specjalnie dla was. Jeszcze raz. Piękne, co? Wspaniałe, wspaniałe. Nexefan, Nexefan, tutaj masz posta społeczności, póki jeszcze jestem. Zobacz, stary, wchodzisz tutaj na kanał i z kanału klikasz, Jezu, siedem tysięcy ludzi. E, dobra, czat, zrobimy giveawaya na szybko i potem wracamy do Robloxa. O, tutaj zobaczcie. Te niki proszę podać, tutaj.